Witam serdecznie i zapraszam na przegląd nowości do sklepu Sinsay. Mimo że mamy dopiero październik, w tym sklepie jest coraz więcej rzeczy świątecznych na Boże Narodzenie. I właśnie takim dekoracjom i akcesoriom przyjrzymy się dzisiaj dokładnie. Nowości jest dużo, dlatego warto obejrzeć film do końca. Zostaw subskrypcję, jeśli jesteś tu pierwszy raz, aby być na bieżąco z nowościami z wielu różnych sklepów. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Oraz zostawić komentarz i łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Zapraszam do oglądania. To, co widzicie teraz, to zestaw świątecznych poduszek mających kształt liter. Całość tworzy świąteczny napis. Każda z liter ma wymiary trzydzieści na trzydzieści centymetrów, cena zestawu to niecałe siedemdziesiąt złotych. A to prostokątna dekoracyjna poduszka ze świątecznymi motywami oraz świątecznym napisem. Ma wymiary trzydzieści na pięćdziesiąt centymetrów, a jej cena to niecałe trzydzieści sześć złotych. Wzorzysta jest z jednej strony. Poszewka tej poduszki zapinana jest na zamek. Jeszcze jedna prostokątna poduszka z motywami zimowymi i świątecznymi. Ma wymiary trzydzieści pięć na pięćdziesiąt centymetrów, kosztuje niecałe trzydzieści sześć złotych. W sklepie Sinsay kupić możemy też pluszowe poszewki na poduszki z ozdobami mającymi kształt choinek. Choinki widoczne są po jednej stronie poszewki, mającej wymiary czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów, której aktualna cena to niecałe dwadzieścia złotych. A to jeszcze jedna wśród dekoracyjnych świątecznych poszewek na poduszki. Napis i wzór są na jednej ze stron tej poszewki, która kosztuje niecałe dwadzieścia sześć złotych, ma wymiary czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów. Zobaczmy teraz na ceramiczne i dolomitowe pojemniki, jakie kupić można w tym sklepie. Wśród nich jest między innymi ta miska mająca wzór świątecznych lizaków. Jest ceramiczna, a jej cena to niecałe dwadzieścia złotych. Miska ma średnicę osiemnaście centymetrów, nie nadaje się do mikrofalówki ani do zmywarki. A to pojemnik na na przykład świąteczne słodycze, mający kształt prezentu. Ma wymiary czternaście na dwadzieścia jeden centymetrów, a jego aktualna cena to niecałe trzydzieści złotych. W sklepie Sinsay znaleźć możemy też takie świąteczne kubeczki. Taki jak ten z motywem piernikowego domku. Ma pojemność czterysta dwadzieścia mililitrów, jest ceramiczny, może być myty tylko ręcznie, kosztuje niecałe osiemnaście złotych.
Jest też taki świąteczny kubeczek z motywem świętego Mikołaja. Kubeczek kosztuje niecałe szesnaście złotych. Tak jak poprzedni, nie nadaje się do mikrofalówki ani do zmywarki. Nie jest podana jego pojemność. A to świece zapachowe w szklanych pojemnikach z drewnianą pokrywką i śnieżną kulą. W każdej śnieżnej kuli jest ta sama ozdoba. Świeca zapachowa w czerwonym pojemniku kosztuje niecałe trzydzieści złotych. Ma słodki owocowy zapach, a jej czas palenia wynosi około piętnaście godzin. Ta świeca zapachowa kosztuje tyle samo co poprzednia. Ma zapach leśny, a jej czas palenia wynosi też około piętnaście godzin. Każda ze świec jest jednoknotowa. Poza tym w sklepie Sinsay kupić możemy też wosk zapachowy, na przykład taki jak ten. Zestaw trzech o zapachu piernikowym kosztuje niecałe sześć złotych. Jest też ceramiczny domek na podgrzewacze. Widoczna teraz świąteczna dekoracja kosztuje niecałe dziesięć złotych. Rzeczy, jakie macie okazję zobaczyć w tym filmie, dostępne są w niektórych sklepach stacjonarnych oraz w sklepie Sinsay Online. I jeszcze jedna wśród świątecznych świec zapachowych. Taka jak ta jest w szklanym pojemniku ze świątecznymi motywami. Cena takiej świecy to niecałe dwadzieścia złotych. Pachnie jabłkami i cynamonem. A to ceramiczny domek na podgrzewacze, mający ten sam wygląd co poprzedni, różni się jedynie kolorem. Kosztuje niecałe dziesięć złotych. W sklepie Sinsay kupić możemy też taką girlandę świetlną. Kosztuje niecałe czterdzieści sześć złotych i składa się z dwustu lampek L E D. Oświetlenie działa na prąd. Ma osiem trybów świecenia i długość około pięć metrów. Świeci światłem w odcieniach lodowej bieli. Szczegółowe wymiary tej dekoracji podane są na opakowaniu. Niecałe dziesięć złotych kosztuje sztuczna gwiazda betlejemska, mająca wielkość pięćdziesiąt centymetrów. Aktualnie niecałe trzynaście złotych kosztuje zestaw czterech bombek choinkowych z tworzywa sztucznego. Tyle samo kosztuje zestaw trzech zawieszek choinkowych mających kształt jeża. Są też zawieszki z tworzywa sztucznego w kształcie grzybów. W każdym z nich widoczna jest mała figurka przedstawiająca jeża. Niecałe pięć złotych kosztują okrągłe zawieszki drewniane. A za niecałe osiem złotych kupić możemy zestaw zawieszek mających kształt domków z piernika oraz śnieżynek. Kształt piernikowego ludzika ma też niewielkie metalowe pudełko do przechowywania. Pojemnik taki jak ten kupić możemy za niecałe sześć złotych.
Zobaczmy jeszcze na niektóre dekoracje świąteczne, jakie kupić możemy w sklepie Sinsay. Większość z takich widocznych teraz jest na stalaktytowych nogach. Niecałe czterdzieści sześć złotych kosztuje ta figurka przedstawiająca niedźwiadka, mająca wysokość około siedemdziesiąt centymetrów. Figurka obok kosztuje tyle samo, niecałe czterdzieści sześć złotych. Jej wysokość to około siedemdziesiąt centymetrów. Ten niedźwiadek ma wysokość dwadzieścia pięć centymetrów. Aktualnie kosztuje niecałe czterdzieści złotych. Niecałe sześćdziesiąt złotych kosztuje figurka przedstawiająca Mikołaja, mająca wysokość sto pięć centymetrów. Z tyłu widoczna jest też figurka bałwana, którą opisywałam już we wcześniejszych nagraniach z tego sklepu. A to podświetlana latarnia z kierunkowskazami. Baterię do tej świątecznej dekoracji należy dokupić osobno. Latarnia ma wysokość sześćdziesiąt pięć centymetrów, kosztuje niecałe czterdzieści sześć złotych. Zobaczmy jeszcze na niektóre zawieszki choinkowe oraz breloki, jakie kupić możemy w sklepie Sinsay. Niecałe trzynaście złotych kosztuje taka filcowa zawieszka. Jest też brelok do kluczy z motywem renifera, którego aktualna niższa cena to niecałe pięć złotych. Ten koliber wykonany jest z tworzywa sztucznego i aktualnie kosztuje niecałe sześć złotych. A to jeszcze jedna wśród ceramicznych podświetlanych dekoracji, tym razem z motywem domku z piernika. Dekoracja zawiera baterię, ma wymiary czternaście na około dziewięć i niecałe sześć centymetrów. Kosztuje niecałe szesnaście złotych. Zimowe i świąteczne motywy widoczne są też na tych właśnie filiżankach w zestawie ze spodkiem. Filiżanka i spodek są ceramiczne. Zestaw kosztuje niecałe dwadzieścia złotych. Mogą być myte tylko ręcznie, nie nadają się do mikrofalówki. Wśród nowości w sklepie Sinsay znaleźć możemy też taki świąteczny talerzyk deserowy. Talerzyk jest ceramiczny, a jego cena to niecałe trzynaście złotych. Nadaje się do mikrofalówki oraz do zmywarki. Te same wzory co na talerzu widoczne są też na tej ceramicznej misce. Miska kosztuje niecałe dziesięć złotych, nadaje się do mikrofalówki oraz do zmywarki. Niecałe dziesięć złotych kosztuje mniejszy wśród talerzy z tej serii. Jak wszystkie tego rodzaju naczynia, jest ceramiczny.
A to ceramiczny półmisek do serwowania z motywem świątecznym. Ma wymiary dwadzieścia dziewięć na dwadzieścia i pół centymetra. Kosztuje niecałe dwadzieścia sześć złotych, może być myty tylko ręcznie. Ten sam świąteczny motyw widoczny jest też na tej ceramicznej misce. Miska kosztuje niecałe dziesięć złotych, może być myta w zmywarce, nadaje się do mikrofalówki. A to ceramiczny talerz do serwowania z piernikowym ludzikiem, mający wielkość dwadzieścia sześć i pół centymetra. Talerz nadaje się do zmywarki, ale nie do mikrofalówki, kosztuje niecałe trzydzieści złotych. I jeszcze jeden ceramiczny talerzyk do serwowania z motywem piernikowego ludzika. Taki jak ten kosztuje niecałe szesnaście złotych. Ma wymiary dwadzieścia sześć na dwadzieścia centymetrów. Świąteczne w sklepie Sinsay są też sztućce. Na przykład zestaw czterech łyżeczek deserowych za niecałe szesnaście złotych, na których uchwytach widoczne są ozdoby w kształcie śnieżynek. Całość wykonana jest ze stali nierdzewnej. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.